Dobra, Grzegorz, zacznijmy od rozbioru, to powiedz mi z grubsza, co się działo z tą skrzynią biegów, żebym mógł po prostu ukierunkować się tu, czego szukać.
No wiesz co, tak, drive i w momencie czułeś, jakby nie rozsprzęglała, czyli samochód ciągnął gazu, tak. Wiesz, jeżeli dodałeś gazu, wrzuciłem drive, to on był w stanie odjechać, no.
To był w stanie odjechać, tak. No, prawdopodobnie będzie to problem w sprzęgle hydrokinetycznym lub ze sterowaniem tego sprzęgła hydrokinetycznego.
Powiedz mi tak, bo ten olej ok, czy nie?
No nie, no już jest bardzo przepracowany. Widać, że już jest koloru, można powiedzieć, czarnego, bardzo brązowy, czarny. Oryginalnie skrzynie biegów zalewane są żółtym lub czerwonym Mercedesa, a ten już ma kolor brązowo-czarny, także widać, że jest przepracowany i przypalony, tak?
Na szczęście fachowiec ma także dobre wiadomości dla Grześka.
Patrząc na nie z wierzchu, one są ciemnego koloru, ale są po prostu fabrycznie ciemne, nie są spalone, ale odwracając z drugiej strony, nie widać, żeby tutaj one były przypalone, żeby się ślizgały, bo widać nawet ślady po frezowaniu, bo jeśli byłyby spalone, to zaraz byłyby fioletowe. To wtedy te wyszlifowane fioletowe, tak, tak.
Wyszlifowane były po prostu, nie? Czyli tu jest ok.
Tu jest ok. Czyli rozbieramy sobie dalej po kolei, wyjmujemy następny kosz.
Następne tarczki.
Następne tarczki. I teraz tak, ten kosz ma sprzęgło jednokierunkowe, tak?
Tak.
W tej skrzyni biegów są dwa te sprzęgła jednokierunkowe.
A, okej.
One po prostu hamują bieg. I teraz tak, musiał się w jedną stronę, musi się blokować. Jeżeli nie będzie się blokowało to sprzęgło jednokierunkowe, no to ja z doświadczenia wiem, że ta skrzynia będzie szarpała z 1 na 2.
A tu jest ok?
Jest ok, tak, tu jest dobrze, tak. Sprzęgło jednokierunkowe pracuje, tak.
Jedziemy dalej.
Każda dobra wiadomość cieszy Grześka, bo im mniej uszkodzonych podzespołów, tym naprawa skrzyni będzie tańsza.
Słuchaj, no powiem Ci tak, z grubsza wygląda ta skrzynia biegów nieźle, tak? Części mechaniczne wyglądają ok, wiadomo, to wszystko sobie jeszcze później posprawdzam, ale na teraz po prostu skupiłbym się tutaj na mechatronice. Mam urządzenie, na które to po prostu, do którego to przykręcimy, zasymulujemy pracę po prostu skrzyni biegów i zobaczymy, co się z tym dzieje, tak?
No to nie czekajmy, tylko dawaj.
Dobra, działamy dalej, tak.
Naprawa automatu czasem kosztuje i 5000, dlatego Grzesiek tak się stresuje.
Uruchomimy test całego sterowania, tak?
Panie, zlituj się pan i ogłoś w końcu ten wyrok.
Prawdopodobnie będzie to usterka elektrozaworu, jak w większości Mercedesów właśnie tych 7226.
Dobra, ile kasy?
No słuchaj, <laughs> zrobienie takiej skrzyni biegów w naszym warsztacie kosztuje 1000 zł plus części, no ale wiadomo, dla Ciebie to będzie cena specjalna, także tutaj jeszcze zadzwonię, dokładnie wyliczę koszty, ale dogadamy się tak na pewno.
Tylko litość. Proszę o litość. Jak sprawdzisz, nie? Dobra, super. Ja ją zostawiam, dzięki i dawaj znaka, kiedy mam przyjechać.
Tak, dobra. Dzięki. Będę dzwonił.
<laughs> Do zobaczyska, hej.
Do zobaczenia, hej.